Hejka, szopki i istoty maści wszelakiej! Witam Was na moim kanale. Ja jestem Aria i dziś zabiorę Was po raz kolejny w świat creepypast. Dziś zabierzemy się za pastę, która powstała najprawdopodobniej w 2008 roku. Choć istnieją doniesienia, że mogła powstać o wiele wcześniej, jednak nie ma na to twardych dowodów. W każdym razie nie będę zajmować się tutaj genezą powstania pasty, a bardziej omówieniem jej. Co mogę jednak powiedzieć, to to, że pasta ta wpłynęła na to, jak wyglądały przez długi czas inne pasty, ponieważ będziemy rozmawiać dzisiaj, jak widać w tytule filmu, o Jeffie the Killerze, który stał się tak kultowy, że miał masę prequeli, sequeli, dodatkowych postaci, występował w innych pastach jako postać poboczna albo również jedna z głównych postaci. Jeff był inspiracją dla wielu historii, na przykład Jane the Killer, Viola the Killer, czy nawet z naszego prawdopodobnie polskiego podwórka Patka, psychopatka, którą prawdopodobnie tutaj omówię. Jeff oczywiście poza tym, że miał wpływ na inne pasty, które powstawały, miał również odrobinę wpływu na popkulturę, ponieważ najpopularniejsze zdjęcie przedstawiającego często używane jest w różnych jumpscarach, memach i tak dalej, a jego ogólnie wizerunek jako postaci jest używany w grach takich niszowych, zazwyczaj tworzonych przez jedną osobę. Również są mody, gdzie jest jednym ze stworów w Minecrafcie. Nawet miał powstać o nim film. Od 2015-16 roku były takie plotki, jednak ostatecznie nie powstał, ale może to i dobrze, ponieważ Sony na przykład zrobiło film o Slendermanie, który jest obrzydliwy. Nie dość, że jest nudny i jest bardzo słabym horrorem, tak podpina się pod teoretycznie realną sprawę, która się wydarzyła i jest to obrzydliwe, ponieważ zginęła tam faktycznie młoda dziewczyna. I jest to nie na miejscu i nie powinno się tak robić. Nie bądźcie jak Sony. O nie, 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 nie. W każdym razie nie będę już przedłużać. Czas poznać naszego dzisiejszego bohatera. Zapraszam.
Historia zaczyna się wycinkiem z gazety, który zawiera wywiad z dzieckiem, niedoszłą ofiarą mordercy. Opisuje go jako obłąkanego, przerażającego chłopaka z wyciętym uśmiechem i z nożem i całego zakrwawionego. No, teoretycznie nie dowiadujemy się tam za wiele. Dowiadujemy się tylko, że jakieś dziecko przeżyło i opisuje sprawcę, którego policja szuka, ale znaleźć nie może. Co jest dziwne, patrząc na to, jak oryginalny ma wygląd w porównaniu do zwykłych ludzi. No ale o to mniejsza. I tu przechodzimy do właściwej historii, która zaczyna się tym, że nastolatek imieniem Jeff wraz z rodzicami i z bratem, w zależności od wersji historii, raz jego brat jest młodszy, raz jest starszy, przeprowadzają się na jakąś bogatą, w historii zostało użyte słowo ekstrawagancką dzielnicę, ponieważ ojciec Jeffa dostał awans, lepszą pracę. Też różni się to w wersjach historii, no ale to, co jest ważne, to to, że się przeprowadzają w nowe miejsce. No więc oczywiście rodzice oraz bracia wypakowują swoje rzeczy, wybierają sobie pokoje, no i taka sielanka. Niestety nasz główny bohater pasty nie czuje się zbyt komfortowo, czuje się strasznie odizolowany, wyobcowany. Witają ich oczywiście sąsiedzi, co też nie do końca jakoś pasuje Jeffowi. No, wiadomo jak to jest. Jeśli zmienia się otoczenie tak bardzo, to jednak dla dzieci, nastolatków szczególnie, może być to trudne, więc tutaj bym się nie czepiała. Natomiast przyczepiłabym się do tego, jak to jest zapisane, ponieważ to miałoby potencjał, gdyby na przykład użyć jakichś konkretnych określeń, że Jeff czuł się na przykład właśnie odizolowany, że czuł się źle, że czuł, że nie pasuje, a pasta przez cały czas upierała się, że Jeff ma dziwne uczucia. I jasne, można mieć na przykład dziwne uczucia. Mówi się, że czuje się na przykład coś w kościach, że coś się wydarzy, albo czuje się w brzuszku jakiś stres. Tylko nie było to opisane przez cały, calutki czas powtarzało się dziwne uczucie. I wydaje mi się, że to troszeczkę straciło potencjał, który mogło mieć. To znaczy nie, żeby ta pasta mogła być dobra, ponieważ żeby była dobra, to naprawdę potrzeba by było zmienić ją diametralnie.
Co nie zmienia faktu, że dokładniejsze opisanie uczuć i tego, co się dzieje w głowie bohatera, dałoby na pewno odrobinę barw do tej historii. Sielanka nie mogła jednak trwać długo, ponieważ już chyba następnego dnia Jeff i jego brat Liu muszą iść do szkoły. I w drodze do szkoły zostają napadnięci przez miejscowych chuliganów, przez trójkę dzieciaków, Keitha, Troya i Randy'ego. Więc ta grupa jest bardzo agresywna i żąda od chłopców opłaty za przejście. Oczywiście mają oni ze sobą pieniądze, które na pewno są na jakieś jedzenie do szkoły czy coś takiego i nie chcą się tym dzielić. Więc to doprowadza do bójki. Bójki, w której Jeff odpala w sobie jakąś wewnętrzną agresję i powala tą trójkę chuliganów. Czy jest to realne? Najpewniej tak. Adrenalina jednak sprawia, że można dostać nagle jakiegoś boosta do siły. Poza tym osoby takie jak ta trójka chuliganów często więcej mówią niż potrafią, ale budzą strach w na pozór słabszych, więc zazwyczaj im się wszystko udaje. No tym razem jednak Jeff ich pokonuje, robi im całkiem mocne obrażenia i trafiają do szpitala. Po czym mówi bratu, żeby o tym nie rozmawiać i w sumie nic się nie stało i chodzi do szkoły. No i sobie idą do tej szkoły, no. Swoją drogą, ta trójka napastników miała ze sobą noże. Pewnie dlatego wygrywali tak dużo pojedynków i udawało im się wyciągać haracze. No w każdym razie, no Jeff ich trochę tam tymi nożami podźgał, bo udało mu się im wyrwać te noże. I pomimo tego wszystkiego, gdy wrócił do domu, powiedział, że to był perfekcyjny dzień do swojej matki, która go spytała o to, jak minął im pierwszy dzień w szkole najpewniej. Bo chyba zmieniali też szkołę. Nie było to sprecyzowane, ale tak podejrzewam. Można by wręcz pomyśleć, że uszło to Jeffowi na sucho, jednak nie. Ponieważ już następnego dnia, z samego rana, do ich drzwi zapukał funkcjonariusz policji.
FBI, open up!
I jak myślicie, co się wydarzyło dalej? Nikt by się tego nie spodziewał, dlatego powiem Wam. Jego brat akurat robił sobie kanapki, najpewniej do szkoły. Policjanci weszli, zobaczyli go z tym nożem i stwierdzili, że to na pewno on pobił i dźgał tamtych napastników. Tylko dlatego, że miał nóż do kanapek. Czyli taki zazwyczaj zakończony takim okrągłym kształtem, a nie czymś do dźgania. No ale tak, Liu zostaje zabrany, Jeff oczywiście krzyczy, płacze, cały zasmarkany, że to on zrobił, że to jego wina, że to jego powinni zabrać. Ale policjanci wiedzą lepiej, bo w końcu jak ktoś robi kanapki, no to jest niebezpiecznym człowiekiem, co nie? Co jest akurat dosyć dziwne, bo wydaje mi się, że jeśli ma się coś w ręku, coś się aktualnie robi i słyszy się jakieś głosy, słyszy się, że coś się dzieje, to się wychodzi z tym czymś w ręku. Nie myśli się o tym, hej, muszę odłożyć nóż. Ja wielokrotnie, jak jeszcze mieszkałam z rodzicami, to zdarzało mi się na przykład, że o, przyszła przesyłka, poczta, ktokolwiek przyszedł i mama otwierała drzwi, a ja na przykład w tym czasie smażyłam sobie jakieś naleśniki czy coś, to z tą łopatką do obracania naleśników potrafiłam wyjść z kuchni i patrzeć, co się dzieje, więc no, wydaje mi się, że to jest takie całkiem normalne, a policjanci zinterpretowali to jako niebezpieczny przypadek, który musi zostać zamknięty za kratami. Jej! Jeff zaczyna popadać w poczucie winy, zaczyna okazywać symptomy depresji, które oczywiście są opisywane jako dziwne uczucie. No i czas tak sobie leci. Rodzice są absolutnie niewyrozumiali, czepiają się Jeffa, próbują go zmusić, żeby zachowywał się normalnie, żeby się zaczął socjalizować, żeby zapomniał i tak dalej, i tak dalej. I pewnego dnia przychodzi do rodziców Jeffa sąsiadka, która zaprasza ich na imprezę, ponieważ jej syn Billy kończy tam któreś urodziny, pewnie jakieś jednocyfrowe, no dzieciak w każdym razie. Matka Jeffa oczywiście mówi, że on też musi iść i tak dalej, że to mu dobrze zrobi. No na pewno. No ale w końcu chłopak się zgadza, żeby tam pójść razem z rodzicami. Oczywiście musiało być czepianie się tego, jak Jeff się ubiera. I ostatecznie poszedł w białej bluzie, czarnych spodniach i W końcu matka pozwoliła mu tak iść. Na miejscu Jeff się nudził, bo było tam głównie dużo dzieciaków. No ale dostał kowbojską czapkę, dostał pistolet chyba na wodę i miał się z nimi zacząć bawić. Początkowo odmawiał, ale w końcu się zgodził. W pewnym momencie zaczęło być słychać strzały, ale nie z pistoletu na wodę, tylko z prawdziwej broni. W końcu jej Ameryka, co nie? Okazuje się, że ta trójka oprawców, z którymi Jeff wcześniej miał styczność i których pobił, wbiła się na imprezę, wjeżdżając na deskorolkach i przeskakując przez bramę i wbijając się do ogródka. Z pistoletami oczywiście. I tak Jeff biega z nimi i gania się po tym domu i się biją. I nikt z tym absolutnie nic nie robi. Możliwe, że ktoś wezwał policję, ale ta policja się jakoś nie spieszy. No wiecie, jak jest. W pewnym momencie Jeff wpada do łazienki, która jest tak jakby ślepym zaułkiem. Nie mając już dokąd uciec, przeciwnicy go łapią, wylewają na jego twarz wybielacz i używają zapalniczki, podpalając go. Jeff oczywiście przeżył, trafił do szpitala i tam okazuje się, że ma spaloną skórę, która zmieniła kolor na biały. Jego włosy zmieniły kolor na czarny, a początkowo miał brązowe chyba. I jego rodzina jest trochę obrzydzona tym, jak on wygląda, ale starają się go pocieszyć i być pozytywni, nie rozumiejąc, że jemu się to po prostu podoba, bo faktycznie podobał się sobie. No już gdy zdjął te bandaże z twarzy, no to wypuszczono go w końcu do domu po kilku dniach. Tego samego dnia w nocy matka Jeffa słyszy dźwięki dochodzące z łazienki i idzie sprawdzić, co się stało. No i widzi tam Jeffa, który wycina sobie nożem szerszy uśmiech, nacina sobie policzki i który wypala sobie powieki. Jeff zaczyna mówić, że jest piękny i że chce cieszyć się, widząc siebie i nie chce już nigdy spać, tylko chce patrzeć na swoją twarz. I matka zamiast mu jakoś pomóc, zamiast cokolwiek, idzie do ojca, budzi go i mówi: ej, to już nie jest nasz syn, dawaj pistolet, zastrzelimy go. Dosłownie, dosłownie to się stało. Jeff wpadł wtedy w szał, złapał swoich rodziców, zamordował ich, mówiąc, żeby poszli spać, ponieważ to jest jego takie catchphrase. Mówi do swoich ofiar go to sleep.
No i zabił też swojego brata, ale nie zabił. To jest kwestia sporna w zależności od pasty. Natomiast powstały dalsze części, nawet nie wiem, jak to nazwać, ponieważ to pisali to inni autorzy, ale są historie jego brata. Dalsze, po tym jak rodzice zginęli i tak dalej. Więc można założyć, że przeżył podcięte gardło, no a można po prostu uznać, że historia zakończyła się w tym momencie i brat zginął. Co kto woli. Już pominę fakt, że w wersji historii o jego bracie są trzy różne, dziwne, ponieważ jedna to jest fikcja, gdzie pomimo tego, że jest nastolatkiem, umawia się z pielęgniarką ze szpitala, która go tak jakby uratowała. W innej simpi on do własnego brata, wchodząc do tego domu, który swoją drogą został spalony zaraz po zabójstwie rodziców, i kładzie się w pokoju Jeffa na dywan i sobie o nim myśli, to jest troszeczkę dziwne. Trzecia wersja to to, że próbuje on go ścigać i zabić, żeby zakończyć cykl jego morderstw. Pewnie jest więcej też wersji tej historii, ale te trzy są najpopularniejsze, dlatego o nich tutaj wspominam. Co mogę powiedzieć o tej historii? Czy jest dobra? Czy jest zła? Oczywiście, że jest zła. Natomiast ma potencjał mimo wszystko. Dlatego stała się inspiracją dla tak wielu innych historii i tak wielu innych postaci. Jeff jest naprawdę ikoniczny i nie można mu tego odebrać, że nie jest, bo jest. Nawet pomimo tego, jak źle jest napisany i jak źle są przeprowadzone niektóre fragmenty tej pasty. Czy uważam, że dałoby się zrobić to inaczej, żeby było to dobre? Oczywiście, że tak. Można by było na przykład zrobić, że ta trójka skrzywdziłaby jakoś jego brata, co złamałoby jego psychikę i powoli stawałby się coraz bardziej brutalny, coraz bardziej chciałby szukać zemsty. Albo na przykład mogłoby być ewentualnie tak, jak się wydarzyło, nawet z tym zamknięciem brata i po prostu po tym, jak jego twarz zostałaby spalona i stałby się nieodwracalnie oszpecony, co na przykład sprawiłoby, że inni ludzie by się krzywili na jego widok, że nękaliby go, bo wiadomo, ludzie są niemili, ludzie są wredni, ludzie widzą kogoś, kto im się nie podoba i potrafią powiedzieć najgorsze rzeczy. Więc to mogłoby go łamać, że społeczeństwo traktowałoby go jako jakiegoś odrzutka, a wiedząc, że on się czuł inny, odstający, To mogłoby mieć wpływ na jego psychikę. Cichy dzieciak, który w końcu bierze sprawy w swoje ręce i próbuje się zemścić. Oczywiście z szacunkiem powinno to być napisane, bo jednak takie historie faktycznie się wydarzają i ludzie faktycznie giną w takich miejscach, dlatego poruszanie takiej historii jest też troszeczkę trudne, żeby nie przegiąć i żeby nie było to nie na miejscu. No nie zmienia to faktu, że zafascynowany swoim wyglądem chce mordować, bo właściwie co? Oprawcy odpowiedzieli za swoje czyny, jego brat został uwolniony, więc jaki problem? No i on się sobie podobał. Spodobała mu się ta twarz, więc czemu? Znaczy, czaję, że ta matka troszeczkę przegięła z tym, żeby do niego strzelać, ale on nawet przed tym, co ona powiedziała, był już dziwny. I ta zmiana jest bardzo bez sensu. O ile jego początkowe popadanie w stan depresyjny, jego początkowe załamywanie się miało sens i mogłoby prowadzić do czegoś ciekawszego, tak, zostało to po prostu zmarnowane i bohater zmienił się tak po prostu o 180 stopni bez większego powodu. Oczywiście ponoć tam miał jakąś satysfakcję z robienia krzywdy, ale wszystko wskazywało na to, że ma on satysfakcję z robienia krzywdy osobom, które robią krzywdę komuś innemu. A w dalszej części historii wychodzi na to, że on po prostu chodzi i zabija losowe osoby, którym może się wbić do domu i po prostu poderżnąć im gardło. I nie ma to sensu! To nie ma sensu! I wiadomo, że różnych morderców było na świecie dużo i każdy miał coś pod kopułą, czego nie da się zrozumieć, ale tutaj mamy tego bohatera od samego początku. Widzimy, jak on się rozwija, więc powinniśmy go móc zrozumieć, ale po prostu się nie da. No i udało nam się przebrnąć przez tę całą przygodę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i że spędziliście na nim jakkolwiek miło czas. Jeśli tak, to dajcie lajka. Widzę Was. No i zapraszam Was na kolejne filmy na tym kanale. Hej!